Siemano, z tej strony Revanez, a to jest kolejny odcinek z gry Kingdom Rush Vengeance i w tym odcinku zakończymy sobie zimowy dodatek. Oczywiście gramy Ice Cultem, no i ruszamy tutaj już pokonać tą królową, tak więc mam nadzieję, że teraz pójdzie dużo lepiej. Uda się na trzy gwiazdki zrobić. No i dobra, jest ona. Ta jakaś taka
Fear freezes you.
niepokorna się wydaje, dlatego musimy ją tutaj postawić do pionu. O, znowu ile tych golemów tu jest na, nasranych, ja nie mogę. E, dobra, robimy sobie tak. Baraki i baraki.
Bow and blade. Swift as a coursing river.
E, dobra, tu się ustawcie.
Too slow.
I tutaj tak. Mm, tutaj pójdzie chyba szaman.
Feel the wrath of nature.
I tutaj też.
Electrifying!
E, tutaj można dać sobie Blazing Gem.
Behold our precious.
Tak samo tutaj.
A glimmer and you're toast.
Tutaj szkielety pójdą. I szkielety. I być może gdzieś sobie tutaj na tych rogach dam potem tych e, magów, tych mm, te morskie diabły. E, dobra, draugi idą na początek.
This is a cold war. Revenge is best served cold.
Dobra, i tutaj na, nie, na nią poklikać nie mogę, żadnej statystyki jej nie ma. Ale ona jakimś mocnym bossem nie będzie, z tego co pamiętam. A mogę się mylić, no bo to jest na weteranie. Co to kurde jest? Okej. Ciekawe dosyć. No i kolejny easter egg. W sumie nie wiem nawet, do czego to nawiązywało. No ale nieważne.
Speak with the fishes. Is
Winter is coming.
Nothing burns like the cold.
O nie, on na dół tu idzie. No on jest dosyć wytrzymały. Więc lepiej się go pozbyć jak najszybciej.
Fear freezes you.
Oni się rozpadają potem na te mniejsze, dlatego ich trzeba się pozbyć też szybko. No nie wiem, czemu moje baraki mają jakąś taką tendencję dziwną do ignorowania tych główien małych.
This is a cold war.
No ma, ma ten zasięg bardzo mały.
Boom.
Revenge is best served cold.
Nie, on nie ma żadnych rezistów. Ale mu H P zjechał. Masakra. No ten smok jest O P. Naprawdę. Już nawet zapomniałem, jak bardzo on był mocny. Nie no kurde, no pół H P mu zjechał ponad. Jest strasznie O P. Jeszcze nawet nie jest wymaksowany. Dobra, dawać te draugi.
Behold our precious.
Dobra, wylaz. No nie w, nie w tą stronę żeś to puścił. No a Pitlord jest jeszcze.
Nature's my weapon. Nothing burns like the cold.
Dawać ich tutaj wszystkich. Patrzcie, co on tu robi z nimi. Po prostu kasuje ich momentalnie. Zjechał ile mu tutaj H P. No i po nim. O nie, tam ich dużo jest.
Feel the wrath of nature.
O nie, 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 nie. Dawaj ulta.
Bow and blade.
No, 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 no te wiedźmy są akurat groźne. To nie ma co ukrywać akurat. Dobra, ginże.
Fear freezes you.
Ty załatw tutaj szmaciska. Nawet nie zdążyłem kliknąć. Tak się to szybko przywołuje.
This is a cold war.
Dobra. No strasznie O P jest ten smok.
Electrifying!
W ogóle nie wiem, czy to wspomniałem wcześniej, ale nagrywam ten odcinek od razu po, po, po tamtym poprzednim. Także nie, może dzisiaj się uda jeszcze wszystkie dodatkowe zrobić plansze, ale to aż tak nie sądzę, że się rozpędzasz, tak? Dawaj ich. Kurde, już się bałem, że sprzedałem wieżę. Tak szybko kliknąłem. Ale na szczęście nie. Dobra, zaraz wymaksuję nasz smoczek. Dobra, dawaj ich tutaj. No tam aż się pojawił ten golem. Chodź tu na dół bardziej.
One with the storm.
Ja, z tym smokiem teraz jest naprawdę łatwo. No daj szkielety. To ustawimy jeszcze tego golema. Się Bonem on się nazywa. Też taka gra słów.
Dobra, mordo, ustaw się tutaj.
It's raining rocks.
Nawet nie patrzyłem, co idzie, tylko wiem, że dwa olbrzymy lodowe stamtąd pójdą. No. No i znowu nie mogę tego zniszczyć. No i wylaz.
It's raining rocks.
No dawaj, no. Dobra. Udało się. No i dziesiąty poziom zdobył. Patrzcie, jaki on ma damage wielki.
Revenge is best served cold.
A glimmer of your toast.
Mm, dobra, dawaj tego ulta.
Nothing burns like the cold.
No man should have this power.
Dobra. Frost Giant i Winter Lord. No i dobra, no praktycznie nie muszę nawet ultów teraz używać. <laughs> Wszystko smok tu robi, no i wierzę. Dobra, no tu można wspomóc trochę.
It's raining rocks.
Om.
O proszę, że jakiś duch jeszcze doszedł tam.
Fear freezes you.
Jeśli się nie mylę, tam chyba było pięćdziesiąt draugów, ale nie wiem, no mogłem nie doczytać.
No man should have this power. How much power is too much?
No trzynasta runda już w ogóle, no szybko idzie nawet.
Another one bites the another one bites the blast.
Tu trzeba jeszcze ten laser sobie ulepszyć.
No i pięknie kasują.
How much power is too much?
Dawać drugiego szamana.
Nature's my weapon. This is a cold war.
Podleć tutaj.
Revenge is best served cold.
No jeszcze kulkę puścił.
Feel the wrath of nature.
Ale obrażenia tego szamana też są ogromne. Oż, oż w dupę, ile tego idzie.
Electrifying!
Masakra jakaś. Ale pięknie coś tam pokasował. Dobra, ale tu wylazł.
Nothing burns like the cold.
Gdzie on idzie? Ale pewnie tutaj pójdzie. Tak na logikę nawet. Bez sensu, bo gdy szedł tak naokoło. A nie, jednak idzie tak. Dobra. No nie, chyba tak się po prostu obrócił, a ktoś go szybko teraz skasował.
Fear freezes you.
No nie wiem, jakoś tak wykręcił i chyba teraz chciał tutaj iść, nie wiem, no. Nie wiem, co żeś chłopie zamierzał zrobić, ale już nie żyjesz. A kto umarł, ten nie żyje. Jak to mówi klasyk.
One with the storm. It's raining rocks. Thunderstruck!
No i dobra, kończymy zaraz ten etap. Zaraz ta królowa zejdzie tutaj. Znajdę sobie księcia, który mnie poślubi. Ohoho. O tego nie ulepszyłem nawet. Hmm. Tu może jeszcze tego dać.
It's raining rocks. Thunderstruck! Get off my lawn!
No i dobra. O dobra, trochę tutaj przyszło. Może sobie użyję nawet tego.
Ohoho.
This is a cold war.
Jakieś zagrożenie teraz widzę jest.
Get off my lawn! It's raining rocks. Thunderstruck!
Dobra, poulepszani wszyscy.
Revenge is best served cold.
No i dobra.
Nothing burns like the cold.
Idziesz? No, nawet nie wstała z tego tronu, tylko leci na nim.
Fear freezes you. This is a cold war.
E, nie ma jakoś dużo życia. A którędy ona pójdzie? No dobra, zamraża mi wieżę. No dobra, jej nie można zamrozić oczywiście.
Thunderstruck!
Another one bites the blast.
Revenge is best served cold.
Już ginie.
Volatile.
Nie no, masakra jakaś.
Nothing burns like the cold. Fear freezes you. This is a cold war. Revenge is best served cold. Nothing burns like the cold.
No i po tobie. Dobra, na trzy gwiazdki się udało. Nie no, żadnym wyzwaniem ten boss nie był. Tyle wam mogę powiedzieć. Dobra, mamy go ulepszonego maksymalnie. Dobra, mamy tego lawowego smoka. Zobaczę, może zostaniemy przy nim. A może zagram sobie nowym. Już ten jest tak mocny. Po prostu pay to win to jest za bardzo. Ale dobra, no pewnie sobie poprawię jeszcze tą planszę. No i teraz nie wiem. Yy, tutaj dwudziesta, dwudziestka trójka jest, a tutaj dwadzieścia sześć, a tu jest dwadzieścia dziewięć. No to chyba sobie pójdziemy potem tutaj. To Ancient Gate sobie zrobimy w następnym odcinku. A to tyle z mojej strony w tym materiale. Tak więc widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się, no i strzała!